Cześć, witajcie. Dzisiaj z okazji urodzin mam już gram, znaczy chciałam nagrać film. Nie mam dalej pomysłu na jak to nagrać, ale pewna osoba podsunęła mi myśl, że po prostu nagram Two Players Obby. Więc poszukałem coś związanego z tortem lub ciastem. Mamy ciastka, myślę, że może być. Też mam pomysł na to, żebyście mogli napisać komentarze dla mnie na jakieś Q&A i później poczytam tych komentarzy.
Czyli jeden komentarz.
Nie jeden komentarz, a w ogóle się powiedziałeś, że jesteś. Dobra, jak słyszeliście, ze mną jest
Ktoś tam.
jak się
No siemka.
ponieważ zastanowiłem się, ponieważ już sam nie wiem, jak się nazwać. I zobaczymy się, jak już dołączy do mnie.
Nie.
Dobra, już jesteśmy. Witam.
Nie, dzień dobry.
Dobra, kto A idziesz tam, dobra.
Palę, palę.
Otwieram ci. Nie, czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
Widziałem normalnie, <laughs> jak coś.
Waka, waka, he, he, waka, waka, he, zombie, zombie.
Możesz. Spadłem.
Aha. Ej, czekajcie, mam jakiś telefon. Halo?
Ben.
Dobra, Ben, okej. Słuchaj, robisz coś jutro?
No.
A chciałbyś coś porobić ze mną? A i tak samo. Dobra, jakiś pies do mnie dzwonił. Już. Ej, otwierasz mi to?
Jest.
Dziękuję.
Okej, to.
A, dobra, co to jest?
Nie wiem.
O.
Wszystko klikaj.
Uuu.
No nie. Spadłem na ostatnim. Spadłem na ostatnim. Ostatnim.
O, ale było blisko. Było bardzo. Blisko. Nie no, serio!
Przecież mówiłem, że spadłem.
Dobra, chodź, właśnie. Okej.
Spadłem. Nie no, to...
Are you kidding me?
Nie.
Ej, zamieńmy się miejscami. Ty nie umiesz wciskać, ty nie umiesz skakać na guziki na czas.
Ok. No.
No, dziękuję. I nagle ja tak spadam.
Chwila. 3, 2, 1.
Już.
Bum, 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 bum.
Co to ma być?
Nie wiem. Nie wiem.
Wracaj.
Chwila, doskoczę. Żyję.
Jak powiem już, to możesz odpalać pierwszy, ok? Już. Już. Aha. Czekaj, za chwilę wracam. Przerwa na reklamy.
XDD.
Dobra, nagrywamy dalej. Już.
No chwila, bo się boję, że to... Chwila, nagrywasz?
Tak.
A.
Już. O. Lecisz? Dajesz. Lecisz. Czy ty sobie żartujesz? Okej, dobra.
Hello!
Ale dziwny mamy spawn point.
No.
Dobra, idziemy sobie tędy.
Halo, ja tego... Jezu. Jest.
Dobra, ja czekam na ciebie.
Nie no, ja tego nie zrobię. Zobacz, co tu się dzieje.
<laughs> Ale cię rusza. Dobra, idź.
Nie wiedziałem.
Dobra, ale tutaj nie jestem ci potrzebny. Jestem bezużyteczny w tym etapie.
Dlaczego się na twojej stronie zespawnpointowałem?
Bo tak. Łaf, łaf, łaf.
No nie.
Powiedział kiedyś Szekspir, po czym eksplodował.
Chwila, co?
Kasztany!
Co?
Co tu się stało?
Co się stało?
Ale ej, teraz będziesz miał mega trudno. Mogłeś tak nie skakać.
Chwila. Pójdę twoją stroną i tak skoczę.
Nie wiem, czy to w ogóle możliwe.
Możliwe. Nie możliwe. Nie możliwe.
Możliwe, to jest możliwe.
No tak.
A jak chcesz się zamienić?
No. A później znowu.
Ale duże mózgi mamy. Znaczy ja mam. Dobra, ja ci daję to. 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 I tu.
Uff. O, spałem pomógł.
O, spy point.
Ty.
Którą stroną wybierasz? Chyba ja tędy.
Uff. No ale tak, to jest tam śmiało.
No bo patrz, ty masz guziczki.
Chwila, to tak. Ej, to się da zcheatować.
Nie da się cheatować. Dobra, a ja...
O.
<laughs>
A jednak nie.
Dlaczego może ja na guziczki?
No.
To poczekaj tam. Już wracam na spawn point. Aha. <clears throat> Ty sobie tam pójdź.
No nie. No.
Aha, dobra, troszkę.
Jeszcze na krawędzi.
Może tak sobie się... O, nie!
Uff. Ile? Tak, to niewidzialne jest.
O Jezu. Dobra, powiedz, kiedy mam.
Teraz. A, no.
Okej, o nie!
Ale tak coś.
Czemu z drugiej strony nie mogli zrobić tej szyby? Gdzie ty idziesz?
What are you doing? What the dog doing? Dog doing kasztany. In my...
Ej, no zepchnąłeś mnie.
Nie zepchałem cię, nawet jestem o <clears throat> jeden do przodu.
No zepchnąłeś.
Gdzie ty idziesz, człowieku? Po co chcesz te guziczki? Przecież ja ci to ogarnę. Dobra. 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 Dobra, tu się z tymi kulkami. Albo i nie. Dobra, już? Teraz? Dajesz. O, dziękuję. Dobra, ty masz. Co nie, dobra, skaczemy. To jest fajne nawet. Już powinieneś mieć.
Ała.
Dziękuję. Dziękuję. I tak się okazuje, że nie, że złapałem mi nie ten checkpoint.
Las.
2.
Las.
2.
Las.
2.
Las.
Ben.
Las.
2.
No.
Jest. Hi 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 ha. <laughs>
Las.
2.
Trzy.
Bitch.
Nie wiem, jak to się dzieje.
Dobra, skacz.
Raz.
Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Dwa.
No jak to się dzieje?
Nie, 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 nie. 2.
Chwila, ty nagrywasz?
Tak.
No nie, ale... Co to było?
<laughs> Tak się tylko...
Najgorsze nagranie. Las.
2.
3.
4.
5.
6.
7.
8.
9.
10.
11.
2.
Jak? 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 Chwila. Ile tego?
Ben.
Yes.
No.
Yes.
No.
Ooh.
Mhm.
Haha.
Hi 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 ha.
Ooh. No. Nie wytrzymam. Cięcie.
Cięcie! Nowe nagrywanie.
Dlaczego?
Bo tak, bo to jest fajne.
No.
Patrzeć, jak youtuberzy...
2.
No.
Nie uciekł.
You can't run. You can't hide.
Aha, you stuck in the hole.
Yes.
What are you doing? Takie.
Nic nie mogę zrobić. Nawet nie mogę włączyć niczego.
Czemu twoja głowa mnie podnosi do... Co? Ty masz diamenta. Nie zauważyłem tego. Ale ładny. A, dzieci, zamknijcie oczy. Dziwnie ta scena może wyglądać.
Co?
Ach.
Ale zostawić mnie.
Zamknijcie oczy, ponieważ próbuję go zabić.
Nie! Pomocy! Dzwońcie na 998.
Ben?
Jest.
Dobra, wiecie co? Inna mapa.
Co robić?
Inny tryb.
A, no tak.
Może. Gdzie to? Musiałeś to tak rzucić? Dobra, słuchajcie widzowie, ja muszę kończyć.
Dzwońcie po karetkę i po policję.
Możesz tego żartu nie powtarzać?
No.
No. Mam nadzieję... No,
I dajcie 2 lajki.
możesz się
Przepraszam.
No i jak mówiłem, lajkujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem i pa pa!
Nie.
A i chciałbym serio jakiś komentarz z okazji urodzin.